Hej, jestem Maciej z firmy Eonea. Chciałem Wam dzisiaj nieco opowiedzieć o wirtualizacji na bazie open source'owego rozwiązania XCP-ng. Ale najpierw wirtualizacja. Po co nam to? Jeżeli mamy kilka fizycznych serwerów, jeden z bazą danych, drugi z programem księgowym, czy cokolwiek jeszcze potrzebujemy, wówczas przenosimy funkcjonalność fizycznych serwerów do wirtualnych, które umieszczamy w jednym fizycznym serwerze. Jeden po drugim. Co to nam daje? Po pierwsze, zmniejszenie ilości serwerów. Co za tym idzie, mniejsza ilość serwerów, oszczędność pieniędzy, oszczędność prądu, oszczędność obsługi. Dodatkową zaletą jest bardzo duża łatwość w tworzeniu kopii, przywracaniu i migracji logicznych wirtualnych maszyn z jednego fizycznego serwera na drugi. Do tego stopnia, że wirtualna maszyna może się nawet nie zorientować, że została odpalona na nie tym serwerze fizycznym. Jeżeli chodzi o wady, no niestety potrzeba jest odrobina wiedzy z wirtualizacji. Dodatkową wadą jest jeden punkt awarii. Dlatego wymagania niezawodnościowe odnośnie użytego sprzętu do wirtualizacji rosną. Dlatego wskazane do wirtualizacji jest wykorzystanie serwerów klasy serwerowej, jak ten tutaj za mną. Charakteryzują się paroma rzeczami. Między innymi nadmiarowością zasilania. Jeżeli jeden z zasilaczy z jakiegoś powodu się zepsuje, wyciągamy, wkładamy nowy, serwer pracuje dalej. Dodatkowo karty sieciowe. Jeżeli przynajmniej dwie. Jeżeli coś się stanie z jedną lub z połączeniem do przełącznika, mamy drugą. Dalej. Ze względu na wymagania dużej mocy obliczeniowej, wówczas na ogół więcej niż jeden procesor. Dużo miejsc na dodatkowy RAM. Jak widać, nie jest to lekkie. Również ze względu na niezawodność przynajmniej dwa dyski, które również możemy łatwo wymienić w wypadku jakiejkolwiek awarii. Na rynku jest sporo rozwiązań, jeżeli chodzi o wirtualizację, jak VMware, Xen Server, VirtualBox. My zaczniemy przygodę z wirtualizacją na bazie open source'owego rozwiązania XCP-ng bazującego na Xen Serverze. Oczywiście, jeżeli chodzi o produkcyjne rozwiązania, zdecydowanie zalecam rozwiązania serwerowe, takie jak stoi tutaj za mną, ale żeby pokazać, jak łatwo zacząć zabawę z wirtualizacją, dzisiaj Zainstalujemy serwer wirtualizacyjny XCP-ng na tym oto 10-letnim laptopie. Ma on dwurdzeniowy procesor i 4 GB RAM. Jeżeli będziecie chcieli samodzielnie rozpocząć przygodę z wirtualizacją, pamiętajcie o dwóch warunkach minimalnych. Pierwsze to procesor z funkcją wirtualizacji. W przypadku AMD jest to funkcjonalność AMD V instalowana w procesorach od 2006 roku. Jeżeli chodzi o Intela, jest to funkcjonalność Intel VT. W związku z czym laptop, procesor z funkcją wirtualizacji, 4 GB RAMu. Zaczynamy.
Żeby rozpocząć z XCP-ng, potrzebujemy ściągnąć obraz, nagrać go na pendrive'a, żeby móc spokojnie instalować na naszym testowym laptopie. Żeby to zrobić, wchodzimy na stronę XCP-ng. Krótki rys historyczny. To jest dosyć świeży projekt, który powstał na bazie Xen Server, jak już wspomniałem. Przyczynkiem do powstania jego jest dosyć niefortunne zagranie firmy Citrix, które również bazuje na Xen Server, które w pewnym upgrade'zie po cichu wycięło pewne funkcjonalności w darmowej funkcji, w darmowej wersji, co na tyle zirytowało społeczność i deweloperów, że powstało XCP-ng. W związku z czym spróbujmy je zainstalować. Download, tu klikamy latest ISO, żeby pobrać właśnie obraz dysku. Ja już go pobrałem. Jeżeli używamy Linuxa, tak jak ja, tu jest polecenie, które używa programu DD, który ISO zapisze bezpośrednio na USB. Jeżeli używacie Windowsa, proponuję użyć Rufusa. Tu jest instrukcja, jak użyć Rufusa oraz sam program do ściągnięcia. Ja używam Linuxa, w związku z czym będę potrzebował konsoli. Żebym widział, co się dzieje na dyskach, użyję programu nmon. Żeby wiedzieć, na który dysk muszę pisać, sprawdzimy to w ten sposób. Tak, to na pewno jest mój dysk USB, na który będziemy chcieli pisać. W związku z czym użyjemy zestawu poleceń skąd, dokąd na SDC z funkcją status in progress, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. Odpalamy. Mamy tu dosyć szybko informację, co się dzieje. Zwróćmy uwagę, że na dole widać, że dysk SDC jest wykorzystywany i jest na niego zapisywany nasz obraz XCP-ng. To potrwa kilkanaście sekund. To w zasadzie Tak, mamy gotowe. Mamy nagrany obraz XCP-ng na pendrive'a. Włóżmy go do naszego testowego laptopa i odpalmy. W wypadku tego laptopa wybór bootowania to jest osiągalny przez przycisk F12. Ok, mamy do dyspozycji dysk. Wybieramy zdecydowanie pendrive'a, którego przed chwilą zainstalowaliśmy. Jest to ten 8 GB Goodram. Możemy wcisnąć Enter bądź poczekać kilka sekund. O, już zaczęło się instalowanie. Jesteśmy poproszeni o wybór języka. Pyta się, czy jesteśmy pewni. Tak, jesteśmy pewni, chcemy zainstalować. Akceptujemy warunki umowy. W tym wypadku już wcześniej był zainstalowany XCP-ng na tym laptopie, w związku z czym w tym wypadku on pyta się, czy zrobić upgrade, czy przeprowadzić czystą instalację. W tym wypadku poprosimy o czystą instalację. Pyta się nas, które z dysków będziemy chcieli wykorzystać do instalacji XCP-ng. Tutaj, jak widać, mamy SDA, który jest podstawowym dyskiem dla tego laptopa, 232 GB i widzimy również nasz USB, no nie wskazany, żeby na nim cokolwiek instalować, w związku z czym wybieramy wyłącznie SDA. Pyta się, jakie media ma przeskanować w celu poszukiwania swoich źródeł. W tym wypadku wskażemy tylko źródła lokalne, ponieważ wskazane mamy USB. Pyta się, czy zweryfikować instalację medium. To jest dobry pomysł, ale na wypadek wyłącznie testowej instalacji, jeżeli jesteśmy pewni tego obrazu, który pobraliśmy, możemy zrobić skip verification. Zostaniemy poproszeni o hasło administracyjne. Dalej będziemy zapytani o konfigurację sieciową. Domyślnie będzie to DHCP. W wypadku bardziej złożonych czy też serwerowych rozwiązań na ogół stosuje się rozwiązania statyczne. Również mamy możliwość VLANów, jeżeli jest taka konieczność. No, na pewno w wypadku serwerowni jest to nierzadko używane. Natomiast w domyśle do testów pozostawiamy domyślnej konfiguracji na automacie. Nie używamy VLANów, nie ma takiej potrzeby w tym wypadku. To samo będzie z... No tu zrobimy YouTube test. Tu generujemy nazwę hostname dla naszego serwera, żebyśmy wiedzieli, który to. Konfigurację DNS również pozostawiamy z DHCP. W większości wypadków jest to najbardziej poprawne rozwiązanie. Wybieramy miejsce, wybieramy strefę czasową. I odnośnie serwera czasów również dobrym pomysłem jest używanie sieciowego serwera czasów. I również możemy go pobrać w większości wypadków z serwera DHCP. Ostateczne potwierdzenie, czy instalujemy? Tak, instalujemy. Ok, zostajemy zapytani, czy chcemy doinstalować dodatkowe paczki. W tym wypadku nie mamy takiej potrzeby ani konieczności. Ok, instalacja zakończona. Usuwamy pendrive'a i naciskamy Enter. Komputer się uruchomi ponownie. W związku z czym uruchomił się. Super. I jeszcze, o, już w tym momencie wskoczyła pełna konfiguracja. I tutaj widzimy adres IP, za który zaraz będziemy wykorzystać, jego gatewaya, maskę sieciową. Mamy wszelkie informacje potrzebne do dalszej pracy. Więc mamy zainstalowany serwer XCP-ng na naszym testowym laptopie. Co dalej? Jak tym zarządzać? Są dwa sposoby. Pierwszy z nich to jest wykorzystanie Xen Orchestry. Jest to orkiestrator do wirtualizatorów XCP-ng. Nieodzowny przy zarządzaniu kilku, kilkunastoma czy też kilkudziesięcioma wirtualizatorami. Natomiast to jest część bardziej rozbudowana. Na dzisiaj, na początek zajmiemy się wykorzystaniem XCP-ng Console. Jak go zainstalować? Wchodzimy na stronę naszego wirtualizatora 10.5.30.111. To już nie będzie nam potrzebne. Jak widać, mamy tutaj instrukcję, jak zainstalować Xen Orchestrę, ale na chwilę obecną wykorzystamy XCP-ng Center. Jeżeli klikamy, zostaniemy odwołani do strony GitHuba. Tu mamy instalator. Pobieramy go.
Ja już go zainstalowałem. Teraz, żeby zarządzać wirtualizatorem z poziomu XCP-ng Center, musimy go po prostu tutaj dodać. Add new server. Wpisujemy ponownie jego IP, hasło, które nadaliśmy i już po chwili możemy tym zarządzać. Więc tak, tu mamy krótką informację ogólną o dostępnej pamięci. Zwróćcie proszę uwagę, że co prawda jest 4 GB ma cały serwer, to jednak dosyć sporo jest zajęte przez kontroler domeny i przez klienta XCP-ng, w związku z czym tak naprawdę około 2 GB nam zostaje do dyspozycji. Tu mamy magazyny danych, karty sieciowe, znaczy to są sieci wewnątrz wirtualizatora, karty sieciowe samego wirtualizatora. Performance okaże się nam niezbędny, jeżeli zaczniemy szukać przeciążeń lub tego typu rzeczy. Teraz tak, mamy wirtualizator, no to wypadałoby zainstalować jakiś wirtualny serwer. My zainstalujemy tutaj Ubuntu. Żeby go zainstalować, potrzebujemy znowu jakiś dysk instalacyjny. Tym razem sprawa będzie troszeczkę inaczej wyglądała, ponieważ moglibyśmy na przykład wykorzystać dysk DVD samego wirtualizatora. No ale skąd wziąć DVD? W tym wypadku posłużymy się zewnętrznym magazynem danych. Dodamy magazyn danych CIFS-a zewnętrzny. CIFS SMB to jest współdzielenie plików Windowsa. Jeżeli udostępnimy jakiś katalog bądź dysk ze własnego Windowsa, to tak to właśnie będzie działało. To jest adres serwera CIFS i udział. W tym wypadku konieczne będzie zalogowanie się. Wpisujemy poświadczenia i klikamy Finish. OK. Mamy tutaj do dyspozycji bibliotekę SMB. Ja wcześniej do niej wrzuciłem obraz zarówno Windowsa, jak i Ubuntu. W związku z czym w tym momencie możemy stworzyć wirtualną maszynę Ubuntu.
Wybieramy właściwy. Co prawda my będziemy instalować Ubuntu 20, tu jest 18, ale to nie powinno nam zrobić żadnej różnicy. Wpisujemy nazwę. Wskazujemy właśnie, skąd ma wziąć obraz instalacyjny. Zwróćmy uwagę, SMB, biblioteka, wskazujemy obraz. Pyta nas, na jakim wirtualizatorze należy umieścić, ale my mamy tutaj tylko jeden do dyspozycji, w związku z czym nie za wielki mamy wybór. Pyta nas o przydział wirtualnych procesorów, jak mają być przydzielane i o pamięć RAM. Tutaj mamy minimum określone jako 512, a maksimum 1536. 1536 nie przydzielimy więcej, ponieważ nie mamy więcej na tym urządzeniu. 1024 powinno być ok do testów. Tutaj tworzymy dysk wirtualny, którym będzie się wirtualna maszyna posługiwała. 10 GB to raczej za mało. Zróbmy 40. Następny. Tu mamy przydzielenie do sieci. Będzie on bezpośrednio podłączony do interfejsu wirtualizatora. Mamy tylko jedną kartę, w związku z czym tu też nie za wiele mamy do dyspozycji. Automatycznie jest zaznaczone, żeby wystartował maszynę wirtualną. OK. Chwilę to potrwa. Tworzy dysk. Zaraz się nam pojawi tutaj maszyna wirtualna. Jest. Co do samej maszyny wirtualnej mamy również zakładkę odnośnie jej pamięci, dysków, sieci i mamy również konsolę. Konsolę, czyli miejsce, czyli jakby widok, jakbyśmy faktycznie siedli przed wirtualnym komputerem, jeżeli to jest w ogóle możliwe. Znaczy nie jest to możliwe, dlatego mamy właśnie konsolę. Zrobimy undock, żeby widzieć to z boku. Tutaj można zobaczyć, jakie aktualne zużycie zasobów, czy procesora, czy dysków, czy karty sieciowej. OK. Ubuntu aktualnie się instaluje. Czyli sytuacja wygląda tak. Wzięliśmy laptop 10-letni z 4 GB RAMu, zainstalowaliśmy na nim XCP-ng, pełny wirtualizator z wszelkimi możliwymi funkcjami. Zainstalowaliśmy na nim Ubuntu. W tym momencie on się instaluje, ale to jest kwestia jeszcze chwili i on będzie w pełni funkcjonalnym systemem operacyjnym. Mam nadzieję, że udało mi się Was przekonać, jak łatwo rozpocząć zabawę z wirtualizacją, nawet przy pomocy takiego laptopa.
na bazie profesjonalnego rozwiązania XCP-ng. Pamiętajcie, że w ten sposób możecie wirtualizować Windowsy, Linuxy czy inne systemy operacyjne. Dzięki za uwagę i za pozostanie do końca. Hej!